Sznur z nieba. Nie wiadomo, skąd przyszła. Może ze snu, może z końca innego życia. Szła długo, cicho, bez mapy, bez celu. Aż wreszcie dotarła do miejsca, gdzie świat się rozwidlał. Po lewej stronie stała kobieta, jasna, piękna, uśmiechnięta. Za nią miasto tonęło w świetle. Dźwięki kawiarenek, zapachy chleba i kawy, śmiechy, ciepło. Chodź ze mną, powiedziała kobieta. Pokażę ci świat, w którym nie ma samotności. Będziesz tu szczęśliwa. Będą cię kochać. Dziewczyna zrobiła krok. Prawie. Po prawej stronie czekał mężczyzna, milczący. Jego oczy były jak horyzont. Za nim góry, przestrzeń, ptaki zawieszone w locie. A jeśli pójdziesz ze mną, powiedział, zobaczysz, co to znaczy oddychać naprawdę. Być wolną, słyszeć tylko siebie. Dziewczyna znów zrobiła krok. Prawie. Zatrzymała się pomiędzy nimi. Obie drogi były piękne. Obie ją wołały. I przez chwilę naprawdę chciała którąś z nich wybrać. Ale wtedy spojrzała w górę. Niebo się rozchyliło. Bez dźwięku, bez znaku. Z góry spuszczał się cienki, świetlisty sznur, zrobiony z czegoś, czego nie znała. Nie linia, nie promień, nie wstęga. Sznur. Z węzłami. Jakby ktoś przygotował go na jej dłonie. Nie powiedział nic, nie obiecał nic. Po prostu był. Dziewczyna odwróciła się od dwojga ludzi. Nie z nienawiści, nie z lęku. Po prostu to nie były jej drogi. Podeszła do sznura, dotknęła go i poczuła, że jest ciepły, prawdziwy. Pierwszy węzeł, drugi. Ziemia została poniżej. Niebo nie śpiewało, nie było chórów, była tylko cisza i wspinaczka. W połowie drogi przyszło zmęczenie. Ramiona drżały, oddech rwał się jak nitka. Nie dam rady, szepnęła. Wtedy coś z góry się poruszyło. Z jasności wysunęła się dłoń. Nie złapała jej, nie wciągnęła, po prostu sięgnęła ku niej, jakby mówiła: jestem, czekam. I wtedy zrozumiała, że to nie była próba, ani test. To był wybór, ostatni węzeł, jedna decyzja. Ręka, światło, krok. Nie wiemy, czy się wspięła. Nikt nie widział, co jest po drugiej stronie. Ale kiedy zniknęła w świetle, na ziemi zostało tylko coś, co wyglądało jak pył i dłoń, która przez chwilę trzymała się sznura. Czasem trzecia droga nie mówi nic, ale to właśnie cisza jest zaproszeniem.